Dzień dobry. W połowie listopada dwudziestego pierwszego roku na znanym kanale Veritasium ukazał się film. Film z zagadką, na pozór bardzo prostą zagadką, gdzie jest akumulator, gdzie jest wyłącznik i żarówka. Pytanie brzmi, zwieramy wyłącznik i po jakim czasie zaświeci żarówka? Cztery możliwości odpowiedzi do wyboru. W tym filmie dalej jest wyjaśnienie, jaka jest prawdziwa, właściwa odpowiedź. No i te wyjaśnienia zaczynają się od równań Maxwella, od wektora Poyntinga. Jak się okazuje, nie wszystkich te rozważania przekonały. W internecie rozgorzała dyskusja, burza powstała. Na całym świecie dyskutowano bardzo żarliwie na ten temat. I cóż te dyskusje pokazały? Pokazały przede wszystkim to, że to, czego uczy się nas w szkole podstawowej, potem w szkole średniej, że to nie pomaga zrozumieć istotę rzeczy, jeśli chodzi o elektryczność, ale wręcz przeszkadza i kieruje nawet w ślepą uliczkę. Wracamy do zagadki. Mamy trzy podstawowe elementy: akumulator, wyłącznik i żarówkę, połączone nieprawdopodobnie długimi przewodami. Na oryginalnym rysunku widzimy zaznaczoną odległość pół sekundy świetlnej, czyli w jedną stronę sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, w drugą stronę to samo i żyły tych kabli, przewodów są oddalone o metr. I pytanie brzmi, czy po zwarciu przycisku tego włącznika żarówka zapali się po pół sekundzie, po sekundzie, po dwóch sekundach, a może D to jest jeden metr przez C, czyli prędkość światła, co dawałoby około trzy i trzy nanosekundy. Albo odpowiedź E, żadna z tych wersji. Ja dla naszej analizy, uproszczonej zresztą, przerysowałem to w postaci jak na rysunku. Mamy sumaryczną długość, rozpiętość właściwie jedna sekunda świetlna, czyli trzysta tysięcy kilometrów i odległość między przewodami jeden metr. Na następnym rysunku żółtą podkładką zaznaczyłem te podstawowe elementy i różowymi podkładkami dwa jednakowe elementy z prawej i lewej strony, te nieprawdopodobnie długie przewody. I teraz tak, zwieramy, zamykamy przycisk i pytanie jest, po jakim czasie zaświeci żarówka. No i takie szkolne wyobrażenie jest następujące, że te elektrony tam gdzieś popchnięte gdzieś będą wędrować. No, przyjęliśmy, że prąd płynie od plusa do minusa, czyli powiedzmy sobie zamykamy ten wyłącznik, zwieramy go, prąd zaczyna płynąć, płynie sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów najpierw w prawo, jak pokazują strzałki, potem zawraca sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, wraca, dociera do żarówki, potem płynie dalej, znowu zawraca i wraca do ujemnego bieguna. No niby elektrony to poruszają się w drugą stronę, ale zasada by wyglądała taka sama. No to teraz po jakim czasie zaświeci żarówka? Czy po pół sekundzie, czy po sekundzie, czy może cała ta długość dwa razy po trzysta tysięcy kilometrów, czy może dwie sekundy, a może, tak jak ta odległość jest pokazana między przewodami jeden metr, to jeden metr to jest tyle, co trzy i trzy dziesiąte nanosekundy świetlnej. Dla dalszej analizy te właśnie przewody zaznaczone różową podkładką, teraz tak jakby skondensowałem, mamy dwa znaki zapytania, mamy ten podstawowy układ i coś do niego z dwóch stron dołączone. Jak to się będzie zachowywać? Na dole mamy, co to jest. Na następnym rysunku y, możemy powiedzieć, że zaniedbujemy odległość tą jednego metra między przewodami, bo jak długość ich jest sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, to tam metr w tą, metr w tą, to już nie ma znaczenia. Mamy w każdym razie linię bardzo długą, sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów z jednej strony i z drugiej strony. Ta linia jest na końcu zwarta. Natomiast do dalszej analizy, dla uproszczenia, e, załóżmy, że linia jest nieskończenie długa. Wtedy nie mówimy, że jest zwarta na końcu, czy nie jest zwarta, bo końca nie ma, bo jest nieskończenie długa. W każdym razie e, dla nas ważna jest inna sprawa. Wszyscy słyszeli, że pomiędzy dwoma przewodnikami zawsze występuje jakaś pojemność. I tu mamy dwa przewodniki, czyli między nimi na pewno wystąpi jakaś pojemność. Co jest zaznaczone na dolnym rysunku. Mamy pojemność między żyłami. W następnym kroku, na następnym rysunku jeszcze raz przerysowałem sytuację, że mamy te podstawowe trzy elementy: akumulator, wyłącznik i żarówkę, i do tego dorysowane te długie przewody z zaznaczeniem ich pojemności. I teraz e, taka operacja, e, obracamy schemat. Schemat wolno nam obrócić, to jest tylko rysunek o dziewięćdziesiąt stopni. No i teraz ten schemat już jest taki podobny do tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Akumulator i wyłącznik po jednej stronie, po drugiej stronie żarówka i one są tak jakby od góry, od dołu czymś tam połączone. No i okazuje się, że to rozumowanie proste nam doprowadziło. Tam pojemność jest jedna i druga. U góry pojemność, u dołu pojemność. I teraz tak, jeżeli by tak było, to zwieramy przycisk ten styk i kondensator, który jest pusty, nienaładowany, to mówi się, że to jest zwarcie. Prąd przez niego płynie, bo on się ładuje. Czyli jeżeli by tak było, to jeżeli naciśniemy przycisk, to przez pojemność kabla natychmiast zaczął płynąć by prąd i żarówka zaświeciłaby no praktycznie natychmiast. I zwróćmy uwagę, że to nie zależałoby od długości przewodu, bo ta pojemność, ona jest rozłożona tak jakby po całej długości, ale tu na początku przewodu też jest. Czyli od razu nie powinno być opóźnienia. No, ale tu już słyszę chór, nie, no ale to jest uproszczenie, zbytnie uproszczenie. Przecież oprócz pojemności w kablu występuje też indukcyjność. I słusznie, to jest zbytnie uproszczenie. Oprócz pojemności przewody mają jakąś indukcyjność. Tylko jak to zaznaczyć? Czy tak jak na lewej stronie rysunku, na, na dole rysunku, czy po prawej stronie na dole rysunku? Tak szczerze mówiąc, to niespecjalnie ma znaczenie, bo my możemy potraktować, że to nie jest jedna indukcyjność, tylko to jest właśnie, tak jak powiedzieliśmy, rozłożone. Możemy ten, czy tak w ramach eksperymentu myślowego moglibyśmy pociąć ten nasz nieskończenie długi kabel na maleńkie, maleńkie, maleńkie kawałeczki, z których każdy by miał jakąś pojemność, jakąś indukcyjność. I wtedy te dwa przewody, taki kabel płaski, byłby, miałby taki schemat, jak tu widzimy na rysunku. No ale kabel płaski to ma to do siebie, że ten schemat jest taki trochę skomplikowany, taka analiza byłaby może trudna. To uprośćmy ją trochę. Weźmy pod uwagę kabel, tak zwany kabel współosiowy, współosiowy koncentryczny. Mamy ekran, który możemy traktować jako swego rodzaju masę, no powiedzmy, i mamy jedną żyłę w środku, mamy izolację i teraz taki kabel ma taki, no powiedzmy sobie, łatwiejszy schemat zastępczy. Znowu, gdybyśmy go pocięli na maleńkie, maleńkie kawałki, to i ten, powiedzmy, moglibyśmy i pojemność zaznaczyć, i indukcyjność. I byłoby to już troszeczkę łatwiejsze do analizy, tak jak widać na rysunku. Ściślej biorąc, to tam należałoby jakieś rezystancje uwzględnić, tak jak pokazuje ten dolny schemat, ale to nie będziemy komplikować sprawy i na razie załóżmy, że to jest idealny kabel i właśnie mamy taki nieskończenie długi, idealny kabel współosiowy, który sam kabel już teraz tym razem dołączamy do akumulatora i mamy przycisk. Co się stanie, jeżeli zewrzemy ten przycisk i napięcie podamy na początek nieskończenie długiego, idealnego kabla. Jak widzimy, mamy tu szereg pojemności i szereg indukcyjności.
Te pojemności nie naładują się w jednej chwili. Chociażby dlatego, że istnieje indukcyjność. Indukcyjność, jak wiadomo, nie lubi zmian, przeciwstawia się i w związku z tym te pojemności, tak najprościej biorąc, będą ładowane kolejno, jedna za drugą, bardzo szybko, ale nie od razu. I możemy powiedzieć, że po dołączeniu tego właśnie źródła napięcia, tego akumulatora do kabla, to w kablu pojawi się taka fala, że kolejne te kondensatorki, te pojemności będą ładowane i to będzie z bardzo y, wielką prędkością, no powiedzmy zbliżoną do prędkości światła, y, na naszym rysunku od akumulatora w prawą stronę i właśnie tak to y, będzie jakiś prąd płynął, bo będą ładować się te y, maleńkie kondensatorki. Teraz w następnym kroku włączmy woltomierz i amperomierz i tu już nie zaznaczyłem tego przełącznika, ale zakładamy, że to właśnie sytuację mamy taką, jaka po, tuż po zwarciu styków. I co się stanie? Już wiemy z wcześniejszego rysunku, że jak zewrzemy, to te kondensatorki będą się kolejno ładować i tej maleńkiej indukcyjności będą to troszeczkę spowalniać i ta fala będzie biegła właśnie w prawą stronę i cały czas będzie płynął prąd z akumulatora potrzebny do ładowania tych kolejnych kondensatorków, tak najprościej biorąc. Szczegółowa analiza byłaby dosyć trudna, dlatego że tu by się należało zastanowić, ten prąd będzie mały czy duży. Znamy te krzywe ładowania, powiedzmy, kondensatora, czy, czy jak to prąd w indukcyjności, ale uwierz mi na słowo, tutaj mamy taką sytuację, że tak jakby wytworzy się pewnego rodzaju, no, nazwijmy to może stan równowagi, że ten prąd będzie cały czas miał jednakową wartość. Będzie to prąd stały z akumulatora o niezmiennej wartości. I od czego będzie zależeć ta wartość tego prądu? No, nie trudno się domyślić. Czym większe będą te pojemności, to będą, ten prąd pewnie będzie większy, bo tego ładunku więcej jest potrzebne, żeby naładować. Z kolei można się domyślać, że czym większe będą te indukcyjności, to ten prąd pewnie będzie mniejszy, bo będzie to spowolnione, bo będą one bardziej się opierać. Czyli tak, wygląda, że wartość płynącego prądu w takim eksperymencie po zwarciu tego wyłącznika to będzie zależeć od pojemności i od indukcyjności. No okaże się, że dokładnie zależy od pierwiastka ze stosunku indukcyjności do pojemności i co ciekawe, matematycznie i z wyliczeń to wychodzi, że jednostką, jak weźmiemy pierwiastek z L przez C, jak to się mówi, to okaże się, że wymiarem tego będzie ohm.
I okazuje się, że prąd będzie właśnie taki, jak wartość napięcia podzielona przez właśnie rezystancję. I to się nazywa rezystancją charakterystyczną albo rezystancją falową kabla, linii. W każdym razie, zależnie od indukcyjności i pojemności, pojawi się jakiś niezmienny prąd, a cały czas mówimy o prądzie stałym, nie o zmiennym. Prąd stały o niezmiennej wartości, zależny od napięcia, no i właśnie wyznaczony przez oporność falową, która z kolei zależy od indukcyjności, tych elementarnych indukcyjności i pojemności. Jeżeli tak, to możemy wziąć dosłownie zwykły multimetr, przestawić go na zakres omomierza i gdybyśmy mieli kabel idealny, nieskończenie długi, to moglibyśmy podłączyć go do omomierza i omomierz by nam pokazał co? Tam by zaczął płynąć prąd, bo tam jest jakaś bateryjka w tym omomierzu. Zaczy-, zacząłby płynąć prąd taki, że omomierz pokazałby nam wartość rezystancji charakterystycznej tego kabla. Wartość rezystancji falowej kabla. Czyli mając nieskończenie długi kabel, moglibyśmy zmierzyć jego impedancję falową najzwyczajniejszym, no powiedzmy, stałoprądowym omomierzem. Natomiast jeżeli kabel jest króciutki, to to owszem, też tak jest, ale tylko przez króciutką chwilę, możemy powiedzieć na początku pomiaru, a potem już nie. My przechodzimy dalej. W każdym razie, jeżeli kabel jest nieskończenie długi i ma oporność falową R F, to po prostu jest on, przedstawia on sobą rezystancję równą właśnie tej rezystancji falowej R F. I jest to najzwyczajniejsza, najprawdziwsza rezystancja. No, niektórzy mówią omowa. I to moglibyśmy zmierzyć zwyczajnym omomierzem właśnie. Wracamy do naszego eksperymentu z akumulatorem i żarówką. Yy, przekręciliśmy nasz pierwotny obrazek o dziewięćdziesiąt stopni i teraz dołączamy nieskończenie długie, idealne kable z dwóch stron, na dole niejako i na górze. I wiemy już, że taki kabel, nieskończenie długi, idealny kabel, to ma na pewno, czy jest, stanowi, przedstawia sobą rezystancję R F, rezystancję falową. Czyli jeżeli byśmy zwarli ten styk, to przez żarówkę zacznie płynąć prąd wyznaczony przez napięcie akumulatora i sumę trzech rezystancji. Rezystancji falowej, powiedzmy górnego kabla na naszym rysunku, żarówki i nazwijmy to dolnego kabla. I to pokazane jest z prawej strony naszego rysunku.
I co ważne, w przypadku kabla o nieskończonej długości taki stan by, byłby trwały. Cały czas płynąłby prąd o wartości wyznaczonej właśnie głównie przez te rezystancje falowe tych dwóch kawałków kabla. Przejdźmy do następnego rysunku, bo my mówiliśmy do tej pory o kablu nieskończonym, w którym te kondensatorki się tam ładują bez przerwy w nieskończoność i prąd płynie w nieskończoność, a teraz wracamy do kabla o skończonej długości, bo w naszym zadaniu mieliśmy o długości pół sekundy świetlnej. Niezależnie od tego, co to będzie za kabel, czy on będzie nieskończenie długi, czy on będzie krótszy, czy dłuższy, czy zwarty na końcu, czy niezwarty na końcu, to w pierwszej chwili po włączeniu zawsze w każdym kablu, w każdym przypadku będzie dokładnie to samo. Tak jak powiedzieliśmy w przypadku tego nieskończenie długiego kabla. Rezystancja falowa R F z jednej strony, tak jak tu widzimy od góry, od dołu i prąd płynie właśnie przez te dwie części kabla. Zobaczmy. To nie zależy od długości kabla. W pierwszej chwili tak będzie w przypadku kabla o każdej długości. Problem tylko w tym, jak długo to będzie trwało. Bo gdyby kabel miał nieskończoną długość, to by to trwało nieskończenie długo. A jak będzie kabel krótszy, no to będzie odpowiednio krócej trwało. I teraz mamy wersję, że mamy kabel o skończonej długości zwarty na końcu. Gdyby to był idealny kabel, to tak jak pokazuje drugi schemat na tym rysunku, idealny kabel miałby rezystancję równą zero, więc po jakimś długim, odpowiednio długim czasie prąd by się ustalił na innej wartości, ponieważ już powiedzmy te zjawiska, o których mówiliśmy, te ładowanie tych pojemności by ustało i wtedy prąd płynąłby przez rezystancję kabla. Jeżeli kabel byłby idealny, ta rezystancja wynosiłaby zero. Jeżeli kabel będzie rzeczywisty, na trzecim rysunku schemaciku pozwoliłem sobie oznaczyć jako R C U, czyli miedzi, rezystancja miedzi drutu, załóżmy, że to jest miedziany. Natomiast zwróćmy jeszcze uwagę, ciekaw-, ciekawostka, gdyby kabel nie był zwarty na końcu, no to jeżeli by był rozwarty na tych, drugi, na tych dalekich końcach, to po długim czasie na pewno prąd by nie mógł płynąć, bo te pojemności by się naładowały i ustałby przepływ prądu. Natomiast w pierwszej chwili byłoby tak samo, jak wcześniej mówiliśmy, jak na pierwszym rysunku z lewej strony tutaj, że w pierwszej chwili prąd płynąłby przez rezystancję falową kabla, tego nazwijmy to górnego i tego nazwijmy to dolnego.
I oto jesteśmy blisko finału. Finału, czyli odpowiedzi na pytanie, ile czasu upłynie od zwarcia styków wyłącznika do zaświecenia żarówki, zakładając, że to jest idealna jakaś żarówka, która nie ma opóźnień. Nie zagłębialiśmy się w ważne zagadnienia związane z wyższą matematyką. Mówiliśmy tylko o tym, że te przewody, które będą bardzo długie, one będą miały jakieś pojemności, będą tam występować jakieś indukcyjności i mówiliśmy, że te pojemności będą się kolejno ładować, nie jednocześnie, nie w jednej chwili, tylko kolejno, jak w drabince, i w związku z tym kabel będzie się zachowywał, jakby był czystą rezystancją. I właśnie to mamy na obrazku. Ten stan będzie trwał krócej lub dłużej, zależnie od długości kabla. Gdyby kabel był nieskończony, to będzie trwał w nieskończoność. Zaskakujący wniosek: opóźnienie między włączeniem styku a zapaleniem żarówki, czy zaświeceniem ściślej biorąc, nie będzie zależeć w ogóle od długości kabla. Decydujące znaczenie ma tu odległość jednego metra. Ta odległość zadecyduje o opóźnieniu, ale wcześniej wspomnijmy o czymś jeszcze innym bardzo ważnym. Ma, mieliśmy, mówimy o przewodach, które są bardzo długie i dwa przewody oddalone o jeden metr. Ta odległość jednego metra między przewodami linii długiej zadecyduje o jej rezystancji falowej. Z tego, co mówiliśmy wcześniej o pojemności, indukcyjności, można intuicyjnie wyczuć, nie, nie odwołując się nawet do wzorów, że jeżeli ta odległość jest duża, odległość metra, to te pojemności będą maleńkie, a jeżeli maleńkie, to rezystancja falowa będzie większa. Można szacować, że przy odległości jednego metra ta rezystancja falowa takiego dwużyłowego kabla długiego byłaby rzędu od kilkuset ohmów do ponad kilooma. To zależy od grubości żył tych obydwu przewodów właśnie. I ona zadecyduje o wielkości prądu, jaki pojawi się w pierwszej chwili po zwarciu tego wyłącznika. To jakie będzie to opóźnienie? Otóż, jak pokazuje prawa część rysunku, pomiędzy akumulatorem, z którego przekazywana jest energia, a żarówką jest odległość jednego metra. Nie wgłębiając się w szczegóły, pomijając znowu szczegóły matematyczne, powiemy, że energia może być przekazywana nie szybciej niż z prędkością światła. Światło przebiegnie odległość jednego metra przez trzy i trzy dziesiąte nanosekundy.
Widzimy, że opóźnienie to wyniesie właśnie nieco ponad trzy nanosekundy. I to jest odpowiedź na pytanie z zagadki. Czy jest wyczerpujące? Nie, bo my pominęliśmy kwestie matematyczne, pominęliśmy bardzo ważne zagadnienia, mianowicie zjawiska falowe, odbicia, co tu ma kluczowe znaczenie. No, o dopasowaniu nie mówiliśmy, bo nie musieliśmy mówić, ale tu mamy o krok od bardzo ważnej dziedziny, mianowicie od techniki radiowej. Okazało się, że na prostych przykładach, mówiąc, że kabel to jest zestaw, możemy powiedzieć, takich maleńkich pojemności, indukcyjności, nie wchodząc w zależności zjawiska falowe, doszliśmy do wniosku, że opóźnienie jest trochę ponad trzy i trzy dziesiąte nanosekundy. Tutaj ktoś, kto jest wnikliwy i dociekliwy, powie, no tak, ale to jest prędkość światła w próżni, a tu jest jakiś ośrodek, ośrodek ma jakąś przenikalność magnetyczną, elektryczną, wtedy prędkość światła, a właśnie prędkość światła i prędkość fali elektromagnetycznej, prędkość, pytanie, czy przekazywania, przenoszenia oddziaływań zmniejsza się zależnie właśnie od przenikalności elektrycznej i magnetycznej. To są jednak już zaawansowane zagadnienia, w które to nie będziemy wchodzić. Czytelnicy Elektroniki dla Wszystkich wiedzą, że ja ostatnio pracuję mocno, intensywnie, chociaż pomału, powoli, nad radiową oślą łączką. To są obszerne zagadnienia i bardzo trudno je wytłumaczyć w sposób naprawdę przystępny i zrozumiały, ale spróbujemy. Na razie wyjaśniliśmy zagadkę, jaka będzie zwłoka, jakie będzie opóźnienie, a inne rzeczy, fantastyczne rzeczy w przyszłości. Dziękuję bardzo, Piotr Górecki.